Howdy! Na tym filmie dowiesz się na temat legalności i sposobów kupowania prochu czarnego w naszym kraju. Posiadanie materiałów wybuchowych jest u nas ściśle regulowane i nie możesz po prostu sobie posiadać prochu czarnego czy innych materiałów służących do wyrobu materiałów wybuchowych lub po prostu materiałów wybuchowych. Natomiast są pewne wykluczenia. Takim wykluczeniem jest broń czarnoprochowa, którym, gdzie po prostu nieodłącznym elementem tej broni jest czarny proch. Broń czarnoprochowa nie byłoby sensu, żeby była legalna, gdybyśmy nie mogli z niej strzelać, z niej korzystać, więc są orzeczenia Naczelnego Sądu Administracyjnego, dzięki którym taki proch możemy sobie do takiej broni zawsze posiadać. Nie musimy do posiadania tego prochu mieć żadnej europejskiej karty broni, nawet nie musimy mieć skończonych osiemnastu lat, żeby proch posiadać, mając broń czarnoprochową. To są konieczne warunki do spełnienia. Natomiast zakup prochu w Polsce obracać prochem, czyli materiałami wybuchowymi, mogą tylko licencjonowane sklepy i to nie wszystkie sklepy z bronią mogą handlować prochem. Natomiast ty, żeby kupić, musisz posiadać europejską kartę broni. Natomiast możesz taki proch posiadać z niewyjaśnionego źródła, możesz go otrzymać, możesz go sobie przywieźć z innego kraju, na przykład z Czech. I nikt nie jest cię w stanie za taką rzecz skazać, oczywiście, jeżeli masz broń czarnoprochową, tudzież e, masz licencję na broń gładkolufową i masz broń gładkolufową, która może być elaborowana czarnym prochem. No i mówię to w oparciu o prawo i własne doświadczenia. Nieraz posiadałem więcej niż dwadzieścia kilogramów czarnego prochu na własny użytek i mogę mieć dowolną ilość, jaka jest mi potrzebna do użytkowania broni czarnoprochowej. Także bez problemu. Poruszać się możesz z ilością do dwudziestu kilogramów, jeżeli przewozisz proch A D R-em. Natomiast jeżeli robisz to prywatnie na własny użytek, nie ma takich limitów. A jak się dużo strzela, to dziesięć czy dwadzieścia kilogramów prochu to naprawdę nie jest za dużo. Pozdrawiam.